Witam Was serdecznie. Słuchajcie, jak co dwa tygodnie się spotykamy. Oczywiście możecie wcześniej zobaczyć to, co się dzieje na live u mnie na Leo Ubezpieczenia, ale chcę też Wam pokazać to, co się dzieje, co się dzieje w międzyczasie tutaj na YouTubie, tak? Więc też, też będę Wam opowiadać. Słuchajcie, jak widzicie, są żółte róże. Mówią, że to podobno kolor zdrady, więc ja dzisiaj Wam zdradzę parę rzeczy, o których warto pomyśleć w trakcie zbliżającej się majówki i wakacji. Ja już tutaj kartę zapisałam, co chcę, nie wiem, czy to jest dobrze widoczne, ale będę Wam o tym wszystkim opowiadać. Słuchajcie, pierwszy punkt, o czym warto pamiętać, jest to asystans krótkoterminowy. Umówmy się, są osoby, które jak mają samochód ubezpieczony, posiadają cały pakiet, tak? Czyli szeroki asystans, autokasko O C, ale są często klienci, którzy no, mają starsze samochody, autokasko jest nieopłacalne, bądź jest już w takim wieku, że firmy ubezpieczeniowe nie przedstawiają autokasko i wtedy tak naprawdę człowiek już myśli tylko o O C, nie myśli o asystansie. Ale jest też tak, że no, czasami wyjeżdżamy tymi samochodami właśnie albo na majówkę, albo na wakacje, tak? I nagle się zastanawiamy, co jest bardzo dobre, zastanawiamy się, no a co się stanie, jak samochód, że tak powiem, się zepsuje po drodze, tak? No wiadomo, że holowanie, holowanie i, i cała procedura jest dosyć kosztowna. I słuchajcie, wychodzą naprzeciw właśnie firmy ubezpieczeniowe. Jedna z nich jest bardzo fajna, oczywiście nie powiem nazwy, zapraszam, wszystko powiem, wyliczę. I ją, słuchajcie, ta firma ubezpieczeniowa ym, daje możliwości ubezpieczenia zarówno na wyjazd na Polskę, jak i Polskę i Europę. I tu nie wiem, czy widzicie, ale jest limit tysiąc kilometrów. tysiąc kilometrów nawet na Europie, więc, em, więc to jest naprawdę już fajny, fajny limit, tak? Już, że tak powiem, można bujnąć się trochę dalej. No i teraz zapytacie się mnie pewnie, ile to kosztuje. Ostatnio właśnie ten asystans krótkoterminowy liczyłam dla mojego klienta, bo ma tylko O C, a, że tak powiem, będzie wyjeżdżał. Ehm, słuchajcie, to kosztowało, ja nie pamiętam dokładnie ile, ale w Polsce lubimy plusy, więc to jest sto plus, plus jakiś tam, nie wiem, czy to było piętnaście czy dwadzieścia pięć, ale powyżej stówki. Ale tak sobie myślę, że nawet jeśli by to kosztowało, nie wiem, około dwieście złotych, to tak naprawdę, słuchajcie, wezwanie lawety, żeby przywiozła Was przykładowo, jak jesteście po Polsce, z morza do gór, I wrócić, to sądzę, że kosztowałoby to więcej niż dwieście złotych. Tak więc, jeśli gdzieś wyjeżdżacie i się zastanawiacie, tak, co się stanie, gdyby, to asystans krótkoterminowy macie możliwość wykupu na tydzień, na dwa, na trzy, żeby móc spokojnie jechać. W razie W jest auto zastępcze przy tym, tak, ewentualnie hotel, jeśli nie ma możliwości dostania się do miejsca docelowego, bądź nie ma samochodu, bo wiadomo, im bliżej, im bliżej, słuchajcie, wakacji, tym e, tych samochodów będzie e, coraz mniej, bo więcej osób będzie korzystało. Druga rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, to są podróże. Teraz na majówkę, na wakacje. Ja na, nie wiem, czy na YouTubie już mówiłam tutaj, natomiast mówiłam już wielokrotnie na, na Facebooku, że zachęcam Was do tego, żebyście ubezpieczyli się na wyjazd. Dlaczego? Dlatego, że już nie będziemy uprawiać czarnowictwa, że, że stanie się Wam coś strasznego i trzeba będzie transport zwłok zrobić. Ja mówię tutaj o tym, że chyba przez te róże to ten telefon mi łapie cały czas ostrość, takie odnoszę wrażenie. I słuchajcie, że będzie transport zwłok, ale możecie, nie wiem, się przeziębić, możecie złamać nogę, zwichnąć sobie kostkę, nadgarstek, cokolwiek, tak? Ubezpieczenia podróżne są to naprawdę, słuchajcie, tutaj znowu stuwa. To nie jest dużo. Jeśli wyjeżdżacie gdzieś na wakacje, przykładowo tak jak ja wyjeżdżam na wakacje z moją rodziną, to to kilkanaście tysięcy złotych kosztuje nas taki wyjazd na cztery osoby, dwa plus dwa, tak? Więc uważam, że dodatkowo sto dwieście złotych nie jest już dużym kosztem w porównaniu do całości, tak? Wybierając parking, płacimy tyle samo, więc zadbajmy bardziej o nas, tak? Żebyśmy my wrócili, żebyśmy my wiedzieli, że w, w razie jakichś problemów zdrowotnych to nie będę się zastanawiał, co dalej, tylko zadzwonię do firmy ubezpieczeniowej, w którym jestem ubezpieczona, ubezpieczony, e, i to będzie mój jedyny problem. Resztą zajmą się właśnie firmy ubezpieczeniowe i asystent medyczny, który jest właśnie w takich pakietach. Słuchajcie, jak majówka, to i grill. E, więc e, mam nadzieję, że pogoda dopisze, bo ostatnio w weekend było cudownie, pięknie u nas nad morzem. No ale im bliżej majówki, tym jest gorzej, więc mam nadzieję, że ta majówka, pogoda będzie zdecydowanie lepsza, żeby można było właśnie zrobić te grille. No dobra, no ale jak grille, to i będzie zabawa, tak? I w trakcie, słuchajcie, tej zabawy może się wydarzyć kilka rzeczy. O pierwszej rzeczy, o której Wam chciałam powiedzieć, to o urządzeniu, bez którego Chyba większość nawet chodzi do toalety, czyli mówimy o telefonach, tak? Telefony zarówno nowe, tak, e, bądź używane, e, możecie ubezpieczyć. To nie jest tak, że ubezpieczyć możecie tylko telefon w dniu, e, który go kupiliście. Jeśli przykładowo nawet u nas tutaj na Szczecińskiej w Leo kupiliście telefon używany, e, i przykładowo nikt Wam nie powiedział albo nie wiem, nie, nie usłyszeliście tego, że można go ubezpieczyć, w każdej chwili możecie przyjść. Jedyny warunek, który trzeba pamiętać, żeby telefon musiał spełnić, to są cztery lata. cztery lata na rynku. Jeśli nie ma więcej, może być. Mówimy cztery lata może nie na rynku, od premiery na polskim rynku. Jeśli przykładowo telefon był wprowadzony do Polski, nie wiem, dwa lata temu, to jeszcze wciąż przez dwa lata można mieć ubezpieczenie, bo mówię o jednym z produktów, jedna firma ma dedykowany produkt na, na ubezpieczenie telefonów, więc, e, więc to, to może być. No i teraz znowu zapytacie się mnie pewnie, ile to kosztuje. Powiem tak, patrząc na tendencję, im droższy telefon, tym składka jest niższa, tak? Więc y, droższe telefony wychodzą zdecydowanie moim zdaniem korzystniej, jeśli chodzi o finanse, bo zakresowo są takie same. Wychodzi o około dziesięć procent, e, dziesięć procent wartości urządzenia. Od czego jest to ubezpieczenie? Od wszystkiego. Od tego, że mi wypadnie z ręki, że go zaleję, e, utopię w toalecie, e, wypadnie mi, nie wiem, z torebki, ktoś mi go ukradnie, tak? Czy siedząc w barze, czy z torebki, z torebką, e, wystarczy wtedy zgłosić na policję, no bo bez tego się nie da i, że tak powiem, że nie zastanawiamy się, kurczę, drogi telefon i co teraz. Od tego jest właśnie ubezpieczenie. Więc na tych grillach te telefony możecie ubezpieczyć e, przed, przed tymi grillami ubezpieczyć. Zarówno telefony nowe, jak i używane. I obojętnie, czy kupiliście u nas nowy, czy kupiliście u nas używany, czy kupiliście w sieci komórkowej, tak, przedłużając abonament, czy na internecie gdzieś kupiliście. Słuchajcie, nieważne. Nowe i używane do czterech lat e, można ubezpieczyć. Naprawdę są klienci, którzy z jednej polisy e, trzy razy już naprawiali e, swoje urządzenie, bo po prostu telefony im ciągle wypadają z ręki. Okej, słuchajcie. Jeśli chodzi o, y, o, o tego grilla, na którym są zabawy, oprócz telefonu, słuchajcie, mo- mogą się zadziać różne rzeczy. Wy chyba kiepsko to widzicie, dlatego ja Wam to przeczytam. Tu jest napisane okno, pies, torebka, złamanie.
Jeśli orientujecie się troszeczkę w ubezpieczeniach albo obserwujecie mnie, z czego się cieszę, to to wszystko będzie związane z O C w życiu prywatnym. I teraz tak, jeśli na tym grillu będą dzieci, będą grały w piłkę, no żeby spędzały czas na dworze i niechcąco piłka, e, piłka trafi w okno, które się rozbije, to jeśli dany opiekun ma O C w życiu prywatnym, to nie będziecie od niego musieli wyciągać kasy, że tak powiem, z kieszeni, tylko skorzystacie z ubezpieczenia. Jeśli wasz pies pogryzie jakąś torebkę e, waszych gości, to to pójdzie z waszego O C w życiu prywatnym. Jeśli poprzez rozlaną em, wodę na posadzce u Was ktoś się pośliźnie i złamie sobie, czy zwichnie, cokolwiek, wówczas to idzie też z Waszego O C w życiu prywatnym. Więc słuchajcie, idzie fajny czas, czas spotkań, czas zabawy, czas podróży, ale pamiętajcie, że przy tych podróżach mogą się zadziać różne wypadki. Jeśli obserwujecie e, czy wiadomości, jeśli obserwujecie na internecie różnego rodzaju zdarzenia, e, to zauważcie, że wypadki są codziennie. To jest tylko kwestia tak naprawdę, ile osób zginęło, czy ktoś zginął i jakie ma obrażenia, jeśli nie zginął, tak? Więc to bywa różnie. Do nas średnio codziennie przychodzi jakiś klient, któremu telefon wypadł z ręki, no i niestety aplikacja pajączek, słuchajcie, na ekranie. No niestety, a ekrany nie są tanie do wymiany, tak? A już w iPhone'ach w ogóle tak naprawdę się nie opłaca naprawiać, bo często jest to już ponad siedemdziesiąt procent wartości, wartości urządzenia. Więc jak najbardziej życzę Wam, słuchajcie, żebyście się bawili na majówkę dobrze, żebyście wakacje mieli zaplanowane i było, i było wszystko jak najbardziej, jak najbardziej dla Was, dla Was przyjemne i miłe, ale pamiętajcie o tych ubezpieczeniach. One naprawdę, naprawdę mogą pomóc w takich sytuacjach, gdzie, gdzie potrzebna jest ta pomoc, żeby nie trzeba było się prosić kogoś, żeby były te wakacje, te wyjazdy miłe i przyjemne, a jeśli trafi się właśnie czy potrzeba holowania, czy skorzystania z lekarza, czy uszkodzimy jakiś coś w hotelu, w pokoju, w którym będziemy wynajmować, to jak najbardziej, słuchajcie, warto z tego skorzystać. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Widzimy się znowu za dwa tygodnie. Jak macie jakiś temat, dajcie znać, napiszcie es em es a na Messengerze, na WhatsAppie, maila, jakkolwiek chcecie. A, a jak nie, to za dwa tygodnie ja Wam coś wymyślę i Wam opowiem. Słuchajcie, życzę Wam miłego dnia, miłego, miłej długiej majówki i do zobaczenia następnym razem. Cześć!